Pamiętacie ten entuzjazm po wygranej Karola Nawrockiego? Minęło ponad pięć miesięcy. Pamiętacie, jak to liczni politycy Prawa i Sprawiedliwości odgrażali się, że już idą po Donalda Tuska, który z całą pewnością już się nie podniesie. Jak dzielili ministerstwa i spółki Skarbu Państwa? Prawa strona, zaliczając do niej Prawo i Sprawiedliwość, Konfederację i Koronę Grzegorza Brauna, były wtedy na fali. Ale tej fali już nie ma. Nastąpił odpływ. Zbierający na sile przypływ za to obserwujemy w przypadku obozu rządowego. Czy wynika on ze zdarzeń w gospodarce, w polityce, w polityce międzynarodowej, które spowodowałyby nagły wzrost sympatii dla ekipy Donalda Tuska? Nic z tych rzeczy. Premier, rząd, instytucje kontrolowane przez centrolewicę stoją w rankingach zaufania dla rządzących kiepsko. Centrolewica ustała, a nawet zaczęła się delikatnie wzmacniać słabością skłóconego i pozbawionego instynktu samozachowawczego wszystkiego, co na prawo od centrum. Zobaczcie na pierwsze zestawienie. Pokazuje ono średnią sondażową na koniec października dwa tysiące dwudziestego piątego. Wzmacnia się Koalicja Obywatelska do trzydziestu dwóch i pięciu dziesiątych procent. Wyraźnie spada o dwa i pięć dziesiątych punktu procentowego Prawo i Sprawiedliwość, które po raz pierwszy od dziesięciu lat schodzi poniżej trzydziestu procent. Nie zmienia się poparcie dla Konfederacji czternaście i pięć dziesiątych procent i dla Lewicy siedem procent. Korona Grzegorza Brauna ma sześć i pięć dziesiątych procent poparcia i rośnie o jeden punkt procentowy. Pod progiem znajdują się Partia Razem cztery procent, która rośnie o jeden punkt procentowy, P S L trzy i pięć dziesiątych procent wzmacniające się o pół punktu procentowego oraz P L dwa tysiące pięćdziesiąt Hołowni dwa procent ze spadkiem o jeden punkt procentowy. Przekładając to na mandaty, Koalicja Obywatelska sto siedemdziesiąt siedem, PiS sto siedemdziesiąt pięć, Konfederacja siedemdziesiąt pięć, Lewica dziewiętnaście, a Korona Brauna czternaście. Obie wiodące formacje bez szans na samodzielną większość. A języczkiem uwagi kolejny miesiąc pozostawałaby Konfederacja, bez której złożenie tego, co na dziś realne, nie byłoby możliwe. I tak obecna większość wokół Donalda Tuska, czyli Koalicja Obywatelska i Lewica, miałaby tylko sto dziewięćdziesiąt sześć mandatów. Koalicja Obywatelska razem z Konfederacją dwieście pięćdziesiąt dwa, a PiS z Konfederacją dwieście pięćdziesiąt mandatów. Ale wróćmy jeszcze na chwilę do zestawienia z poparciem dla partii.
Marnuje się tam pięć i pięć dziesiątych procent wskazań, które dotyczą P S L i P L dwa tysiące pięćdziesiąt. A teraz zobaczcie, jak wyglądałby rozkład mandatów, gdyby wspomniane P S L i P L dwa tysiące pięćdziesiąt poszło do wyborów razem z Koalicją Obywatelską. Wydaje się, że w obu podprogowych partiach są w zdecydowanej większości ci, którzy powiedzieliby tak takiemu właśnie aliansowi. Innymi słowy, kto miał odejść niezadowolony z nieboszczki trzeciej drogi, już jest głównie w Konfederacji. Ci, którzy zostali, są otwarci na sojusz z Donaldem Tuskiem. Popatrzcie, że w przypadku dużego bloku centrum tych mandatów byłoby dwieście osiemnaście, czyli o dwadzieścia dwa więcej niż w wariancie braku tegoż bloku i sumowanych mandatów dla Koalicji Obywatelskiej i Lewicy w poprzednim zestawieniu. Pewnie, że wciąż trochę brakuje do dwustu trzydziestu jeden, to prawda, ale jest bliżej niż dalej. A inne warianty? Blok Centrum i Konfederacja dwieście sześćdziesiąt dziewięć mandatów i uwaga, PiS z Konfederacją tylko dwieście trzydzieści dwa mandaty i strata wynikająca z wejścia do gry bloku Centrum aż o osiemnaście mandatów dla tej potencjalnej koalicji centroprawicowej. Wiem, że wielu już zepsułem humor, ale cóż, ja nie opowiadam o rzeczach nie z tej ziemi, jak medialne zaplecze polskiej prawicy, bezwartościowe konta choćby tu na YouTubie. Ja informuję i formułuję wnioski o, w oparciu o konkretne dane. Zobaczcie jeszcze na jedno zestawienie, pokazujące, w jak kiepskim miejscu znajduje się tu i teraz centroprawica. Niecałe pół roku po wygranej Karola Nawrockiego z Rafałem Trzaskowskim w wyborach prezydenckich. Tak na koniec października wyglądałby rozkład mandatów w Senacie w porównaniu z tym, co wydarzyło się w wyborach dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Centrolewicowy blok senacki miałby nie sześćdziesiąt pięć, a siedemdziesiąt trzy mandaty, a Prawo i Sprawiedliwość zredukowałoby reprezentację z trzydziestu pięciu do dwudziestu siedmiu mandatów. Oczywiście zero mandatów dla Konfederacji i zero dla Korony Grzegorza Brauna. A mówimy o wariancie na dziś najbardziej realnym, czyli braku jakiegokolwiek porozumienia, czy jak to się teraz określa, często prezydenckiego paktu senackiego ugrupowań usytuowanych na prawo centrum. Tyle danych za październik. Szczegółowe dostali w ramach materiałów bonusowych wspierający mój kanał tu oraz subskrybenci na kanale Spotify oraz na X, czyli na dawnym Twitterze, oba oczywiście pod nazwą Marcin Palade Statystycznie. Nim rozwiniemy temat, czyli o prawicy, która zajmuje się sama sobą i znalazła się w defensywie, moje podziękowania dla Was za subskrybowanie mojego kanału, za lajkowanie, czyli kciuki w górę, za podawanie dalej moich odcinków. Niech pod polskie strzechy niesie się wieść o kanale Marcin Palade Statystycznie oraz za Wasze liczne komentarze. Dziękuję za to, co już i proszę o ciąg dalszy. Dziękuję wspierającym mój kanał. To dzięki Wam waszym wpłatom możemy spotykać się tu na moim kanale regularnie. Jeśli uznajecie, że prezentuję wartościowe treści, to zachęcam Was do wsparcia za pośrednictwem platformy Buy Coffee, ZRZUTKA, Patronite i SUPPI. Linki znajdziecie w opisie pod tym odcinkiem. Przypominam, że wspierający mają dostęp do materiałów bonusowych. I jeszcze jeden komunikat. Zaczekajcie do końca tego odcinka, bo będzie jeszcze podsumowanie października dwa tysiące dwudziestego piątego w sondażach z wagami uwzględniającymi błędy sondażowni, czyli pomiary na ostatniej prostej przed wyborami, a wyniki wyborów z lat dwa tysiące dwudziestego trzeciego do dwa tysiące dwudziestego piątego. Czyli to będzie taki najbardziej prawdopodobny rozkład poparcia i rozkład mandatów w Sejmie, czyli najbliżej rzeczywistego poparcia, które ma miejsce na koniec października dwa tysiące dwudziestego piątego. No i wracamy do tematu. Zajrzymy na podwórko każdego z ugrupowań określających się jako centroprawicowe czy prawicowe na koniec października dwa tysiące dwudziestego piątego i w pierwszych dniach listopada dwa tysiące dwudziestego piątego. Wędrówkę rozpoczynamy od Korony Grzegorza Brauna, która jako jedyna wzmocniła się w ostatnim czasie sondażowo. To przepływy z Prawa i Sprawiedliwości, te już tu u mnie na kanale zapowiadane zresztą, podobnie jak to, że mogą one mieć swoją kontynuację i przybliżyć notowania Korony do wyniku dwucyfrowego. Czy dzieje się tak za sprawą jakiejś niezwykle atrakcyjnej oferty Korony Grzegorza Brauna? To, co widzimy w przypadku tej partii, to zmiana w ostatnim czasie w sposobie komunikowania się z otoczeniem. To już nie jest, można powiedzieć, słowna gra, czy coś więcej niż słowna gra lidera ugrupowania Grzegorza Brauna. To próba jak ostatni zjazd tysiąclecia, a pełna nazwa tego wydarzenia brzmiała Powrót polskich elit, budowania opowieści o Polsce, Polsce przyszłości ze zdecydowanie większym niż dotychczas w przypadku rządzących pierwiastkiem polskim. Coś, co przy odwołaniu się do chwalebnej przeszłości może gromadzić pod sztandarem Korony tych, co już tu zaparkowali, oraz tych, którzy patrzą na tę inicjatywę polityczną łaskawym okiem. Co ciekawe, ze spraw bieżących warto odnotować, że to właśnie politycy Korony Grzegorza Brauna wypowiadali się w ostatnim czasie pozytywnie o pakcie senackim, czyli szerokim porozumieniu na prawo od centrum by w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku odbić z rąk centrolewicy Senat. Do Korony dołączyło środowisko bezpartyjnych samorządowców Marka Wocha. Korona stara się nie szturchać czy to Konfederacji, czy to Prawa i Sprawiedliwości, ponad to, co zwykle w potyczce słownej w tym trójkącie widzieliśmy do tej pory. Konfederacja za to stanęła na poziomie czternastu do piętnastu procent, czyli utrzymała zdobycz z wyborów prezydenckich. Mam tutaj na myśli wynik z pierwszej tury Sławomira Mentzena. Ale Konfederacja rzadziej jako strona inicjująca, a bardziej jako odpowiadająca na ataki PiS, siłą rzeczy w tej bijatyce niezrozumiałej dla wielu wyborców po prawej stronie uczestniczy. Są oczywiście w Konfederacji środowiska, które patrzą krzywo na wojnę na centroprawicy, widzą zagrożenie z tym związane, ale są też tacy i wydaje się, że są w większości w przypadku Konfederacji, którzy uważają, iż postawa wojownicza musi towarzyszyć funkcjonowaniu partii aż do wyborów w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku. Konfederacja stoi, bo nie za bardzo skąd mogłaby teraz czerpać. Czeka na całkowity rozpad PiS? Znam takich, co czekają na taki scenariusz długi, długi, długi czas. Dotychczasowa opowieść dała podwojenie sympatyków dla Konfederacji. Nowej nie ma. Może jest w trakcie kreowania. Nie wiem, ale bez niej utrzymanie tych piętnastu procent może stawać się dla Konfederacji coraz trudniejszym zadaniem. W końcu Prawo i Sprawiedliwość, którego prawicowość wielu wyborców twardej prawicy kwestionuje. Dla mnie nie ulega wątpliwości, że czołówka w rozumieniu kierownictwa Prawa i Sprawiedliwości to socjalistyczno-etatystyczna chadecja, tak bym to określił, czyli współczesna sanacja, czy jak to woli, neosanacja. Za to doły w sensie sympatyków są w wielu sprawach, w tym na osi wartości, o wiele bardziej na prawo w kierunku prawicy katolickiej, konserwatywnej, tożsamościowej od władz zasiadających przy ulicy Nowogrodzkiej. Zresztą ten rozjazd coraz bardziej widoczny dla wielu będzie prawdopodobnie pomocny dla Korony, a w mniejszym stopniu dla Konfederacji w przeciąganiu tych, którzy jeszcze na pokładzie Prawa i Sprawiedliwości są.
Samo PiS jest w głębokiej defensywie. Można by rzec, że w ciągu kilku miesięcy trafiło niemal z nieba do piekła. Były nadzieje, ba, przekonanie o namacalnych korzyściach związanych z wyborem Karola Nawrockiego na prezydenta. Miało być tylko lepiej dla PiS, a tylko gorzej dla Donalda Tuska i oczywiście konkurencji z prawej strony. Tymczasem w sondażach po drugiej turze nie było żadnego przełomu. Zmiana o jeden punkt procentowy na plus dla PiS, bo tak przez chwilę było, okazała się nieistotna statystycznie, ale od kilku tygodni zaczął się sondażowy zjazd. Działka pod C P K, antyfuterkowość prezesa Kaczyńskiego, a ostatnio Zbigniew Ziobro na celowniku organów ścigania. Żeby wymienić kilka wydarzeń, bo tych mniejszych, ale wpisujących się w efekt domina było sporo, sporo więcej, to rzec by można kumulacja, ale in minus dla Prawa i Sprawiedliwości. Codziennie coś było i jest dla Nowogrodzkiej permanentnym pożarem. Pożar gasili i gaszą do dziś kanistrem z benzyną. Temu wszystkiemu towarzyszy nieustanne wzmożenie skutkujące codziennym opluwaniem konkurencji na prawicy. Jest na ostro z Konfederacją, a zaczyna się też z koroną Grzegorza Brauna. To pierwsze oczywiście nic nie da, bo jest robione po amatorsku i z wykorzystaniem argumentacji, której powstanie można byłoby przypisać dzieciom co najwyżej z młodszej grupy przedszkola. To drugie, czyli z koroną, co już wiemy, ma dokonać się w dużej mierze poprzez aktywność polityków Prawa i Sprawiedliwości, głównie dawnej suwerennej Polski, Zbigniewa Ziobry, którzy mają co robić? Ano jeździć w teren do południowo-wschodniej Polski, która jest bastionem korony Grzegorza Brauna, by przeciągnąć eks-wyborców Prawa i Sprawiedliwości do Prawa i Sprawiedliwości. Ten pomysł jest równie genialny, co inne w ostatnim czasie. Już widzę te tysiące sympatyków twardej prawicy, którzy wracają na łono matki partii, jedynie patriotycznej. Nie wrócą. A co więcej, zachęcą do przejścia do korony innych w rodzinie, wśród znajomych czy sąsiadów. Już w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, w wyborach właśnie w województwie lubelskim czy podkarpackim, widzieliśmy spadek zainteresowania głosowaniem na PiS przez twardych wyborców prawicy. On się objawił niższą frekwencją. Za piątkę dla zwierząt, za Ukrainę czy politykę covidową. A wtedy jeszcze nie było samodzielnego politycznie Grzegorza Brauna i jego korony. A teraz już jest i przyciąga. Do tego dochodzi jeszcze Głośna w ostatnich dniach sprawa Zbigniewa Ziobry, która ma szansę jeszcze bardziej pogrążyć Prawo i Sprawiedliwość. W praktyce sprowadzić notowania tej partii na poziomie dwudziestu pięciu procent, a kto wie czy nie niżej. Dlaczego? Bo w dobie kryzysu niemal w każdej dziedzinie funkcjonowania państwa, od służby zdrowia po mocno rosnące koszty utrzymania polskich rodzin, bezrobocie, kiedy centrolewicy wali się sufit na głowę, PiS staje w obronie Zbigniewa Ziobry, a mówimy o polityku wyjątkowo niepopularnym, w tym także niepopularnym w samym środowisku Prawa i Sprawiedliwości. PiS ma w ostatnich dniach po gębie Kurskiego na konwencji w Katowicach także twarz Zbigniewa Ziobry. PiS ma twarz radykałów, co przy miksie z decyzją Zbigniewa Ziobry o pozostaniu na Węgrzech jest mieszanką wybuchową. Pamiętacie przełom dwa tysiące dwudziesty trzeci i dwa tysiące dwudziesty czwarty, jak Prawo i Sprawiedliwość poszło w obronę Kamińskiego i Wąsika, a zanurkowały notowania? Tak. A teraz mamy połączenie błędnej strategii po wyborach dwa tysiące dwudziestego trzeciego Jarosława Kaczyńskiego i tańczenie od tygodni przez PiS do muzyki granej przez Donalda Tuska. Ten ostatni jest teraz w żywiole, bo zapędził PiS do narożnika. Rozlicza, zadowalając twardy elektorat, a tym, co pośrodku, pokazuje, czy oby są świadomi tego, co oznaczałoby głosowanie przez nich na Prawo i Sprawiedliwość, a szerzej na prawicę, która tłucze się między sobą od dłuższego czasu. Głównym wrogiem dla Jarosława Kaczyńskiego nie jest Tusk, a Mentzen i Braun. Głównym wrogiem dla Mentzena nie jest Tusk, a Kaczyński. A kto wie, czy za chwilę przy rosnącym Braunie także i jego partia. Słowem, mamy nawalankę w puli ponad pięćdziesiąt procent tych, którzy nie chcą Tuska, ale przy ciągu dalszym tej agresji na prawo centrum będą skazani na Tuska. Nikt lub prawie nikt nie oczekuje miłości między Prawem i Sprawiedliwością, Konfederacją czy Koroną. Wszystkie trzy formacje walczą o jak najwięcej przede wszystkim w całej puli nielewicowej. Ale wielu z sympatiami po prawej stronie oczekuje sygnału, że rywalizacja nie pójdzie w kierunku wykluczenia jakiejkolwiek współpracy po dwa tysiące dwudziestym siódmym, a na razie tak to wygląda. A jak wiemy z danych zaprezentowanych na wstępie dzisiaj tutaj w odcinku, marzenie PiS o większości, podobnie jak apetyty Konfederacji czy Korony na podwojenie wyników, a takie głosy nie są przecież odosobnione w tych trzech środowiskach. To są rzeczy z pogranicza urojeń. Raczej bliżej przyporządkowania numeru statystycznego choroby tym, którzy takie rzeczy głoszą.
Już takich prężących muskuły liderów po prawej stronie mieliśmy wielokrotnie. W ramach choćby konwentu Świętej Katarzyny w latach dziewięćdziesiątych. Jak się skończyło? Ano tak, że lewica i liberalne centrum, i tak będący w pozycji uprzywilejowanej po Magdalence na starcie trzeciej R P, mogli się dalej umacniać przy absolutnej słabości prawicy. Bo rzeczona prawica wykastrowała się dobrowolnie. Teraz też ma tasaki w rękach i niebezpiecznie wymachuje nimi w okolicach pasa. Jeszcze kilka ruchów, głupot wypowiedzianych i napisanych i... No właśnie, to jest chyba ten moment, żeby do gry wszedł prezydent Karol Nawrocki. Jest ku temu okazja. Marsz Niepodległości jedenastego listopada, no i co nie mniej ważne tego dnia, moje imieniny. Żartowałem. Znajdą się tacy, którzy powiedzą Jarosławowi Kaczyńskiemu pół kroku do tyłu więcej Czarnka, a Sławomirowi Mentzenowi pół kroku do tyłu więcej Bosaka, bo ciąg dalszy tego, co jest na prawo centrum, to jest gra na rządy Donalda Tuska do dwa tysiące trzydziestego pierwszego roku. Czy tego chcą obecni liderzy Prawa i Sprawiedliwości i Konfederacji? Na koniec obiecane zestawienie poparcia dla partii na koniec października dwa tysiące dwudziestego piątego przy nałożeniu na sondaże wag eliminujących błędy sondażowni z wyborów w latach dwa tysiące dwudziestego trzeciego i dwa tysiące dwudziestego piątego. Koalicja Obywatelska trzydzieści jeden i dwa, Prawo i Sprawiedliwość trzydzieści i cztery, Konfederacja szesnaście i osiem, Korona osiem, Lewica cztery i pół, Razem cztery, P S L trzy i siedem, P L dwa tysiące pięćdziesiąt jeden cztery, a w mandatach jak to by wyglądało? Koalicja Obywatelska sto siedemdziesiąt dwa, Prawo i Sprawiedliwość sto siedemdziesiąt dwa, Konfederacja osiemdziesiąt sześć i Korona Brauna trzydzieści mandatów. Do zobaczenia i do usłyszenia.